I'll be there for you.
Dzisiaj swoje nie bój się ma usłyszeć Zachariasz. Powiedzmy sobie szczerze, że to słowo ma chyba w sposób szczególny dotknąć jego zwątpienia. To jest stary człowiek. On chyba już zaakceptował fakt, że najpiękniejsze marzenia jego życia o rodzinie, bogatej w dzieci, nigdy się nie spełnią. Jest trochę tak, jakby mówił aniołowi: daj już spokój, daj mi spokojnie umrzeć. Jestem zmęczony. To już chyba nie jest czas na wysłuchiwanie tego rodzaju modlitw. I wiecie, znów życie pokazuje mi, że zwątpienie może się pojawić na bardzo różnych etapach życia, zwłaszcza życia rodzinnego, zwłaszcza w tej perspektywie zrodzenia i wychowywania dzieci. Można zwątpić w to, że one się w ogóle pojawią i ufną prośbę wobec Boga zastąpić technologicznym procesem i wymuszeniem. Można zwątpić, że one się urodzą, kiedy już się pojawiły, bo okoliczności zewnętrzne mogą być tak bolesne i dramatyczne, że sugerują ostateczne rozwiązanie. Można zwątpić w to, że uda się je wychować. Wielu rodziców, patrząc na współczesny świat, zastanawia się nad tym, w jaki sposób, jak to jest w ogóle możliwe, żeby wychować dobrze dzieci współcześnie. Można zwątpić w to, że się jest im w ogóle jako rodzic potrzebnym. Nastolatkowie potrafią wysłać bolesny komunikat, w którym sugerują: byłoby nam lepiej bez was, nie potrzebujemy was. A wreszcie, kiedy przychodzi starość, niejednokrotnie pojawia się zwątpienie wobec tego wszystkiego, co w przeszłości. Ileż to razy słyszę w konfesjonale: proszę ojca, ja chyba źle wychowałam swoje dzieci. I zwykle potem następuje smutna, dramatyczna opowieść o tym wychowaniu, które według przychodzącego czy przychodzącej wydaje się być mocno nieudane. Zwątpienie to ciężka choroba duszy i okazuje się, że nawet silne bodźce nie zawsze są w stanie je pokonać. Do Zachariasza przemawia anioł. Anioł, który zapowiada mu świetlaną przyszłość syna, który ma się z niego począć.
To nie wystarczyło. Zachariasz potrzebował bardziej bolesnej terapii, długotrwałej terapii, która wydaje się być trudna, która przez wielu czytelników Ewangelii może być widziana jako swoista kara Boża, ale, ale ta utrata słuchu i utrata mowy, którą został dotknięty Zachariasz, sprawia, że on musi uczyć się radości w zupełnie inny sposób, wewnętrzny sposób. Nie ma sposobności, żeby się tym dzielić, żeby mu w tym ktoś towarzyszył. Cały ten proces komunikacyjny między nim a jego żoną, która rozkwita w ciąży, której brzuch staje się coraz większy, która sama doświadcza wielkiej radości. Cały ten proces jest zaburzony. Zachariasz ma swój czas, czas, w którym dojrzewa. Nie mamy żadnych danych na temat jego dalszego życia, ale tak sobie myślę, że ta lekcja, którą odebrał, została przez niego odrobiona. Że Zachariasz ostatecznie pozbył się zwątpienia, że ono już nie pojawiało się do końca jego życia. Co więcej, jako taki, jako człowiek, który wyszedł z tak ciężkiego stanu chorobowego zwątpienia, mógł służyć za przykład innym. Czy dla niego również była pociechą wizyta Maryi, którą ta złożyła swojej brzemiennej krewnej Elżbiecie? Czy Zachariasz patrzył z radością na tę młodą kobietę, obserwując także jej rozwój w tym błogosławionym stanie? Czy z tej wizyty czerpał nadzieję dla siebie? Nie wiem. Zapytam go, kiedy się już, mam nadzieję, z nim spotkam. Jedno wiem na pewno. Nasz Bóg jest Bogiem nadziei. I ufność Jego Słowu jest zdolna pokonać w nas wszelkie zwątpienia, niezależnie od tego, na jakim etapie życia się pojawią. Dlatego, moi mili, jestem przekonany, że świadectwo Zachariasza warto mieć w zakładce ulubione. A na ten dzień i na wszystkie jego sprawy niech was błogosławi, strzeże, umacnia i prowadzi Wszechmogący i dobry Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Every fall and every rise, every wrong and every right. Ooh, I'll be there for you. Every Fall and every rise, every wrong and every right. Ooh, I'll be there for you. Yeah, I'll be there for you.